Wicher waje i śnieg pruszy, a ja błądzę przez zawieje. Szatan jakiś w mojej duszy, to zapłacze, to się śmieje. Wicher targa, zamróz siecze, pokostniały z zimna bory, a ty sobie idź, człowiecze, i wyśpiewuj duch mój chory.
I wyśpiewuj miserere,
I wyśpiewuj, biją dzwony, wszystko we mnie dzisiaj szczere, mój śmiech pusty, ból szalony.
Wicher targa, wicher wyje, białe kłębią się tumany, płyną dziwne melodie, huczą dzwony, brzmią organy. Jezus Maria, jakiś jęk, Jezus Maria, jakby śmiech, a szatański wrzaski brzęk, płacze, świszczy, syczy grzech.
Siostro moja, daj mi dłoń, wspólne wichry nas porwały, rumak tętni, skrzy się broń, krzywe szable, samopały.
To mi wojsko, to mi chów, zamrożone w stal upiory, skrzą na barkach pióra słów, dalej strygi, dalej zmory. Poloneza huczmy w śmiech, Borkowiców groźne plemię, górą wódz nasz stary Lech, wytrącimy z posad ziemię. Ty bez słońca i lazuru, tym ci szerzej w lot wałacha, coś nas więzi, kawał muru, wiejski kościół, ha, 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 ha.
Nóż morderco, wywal wrota, drży ci ręka.
Młotem w skronie!
Podejdź bliżej z worem złota, sodomito i mamonie.
Kto tu jęknął, kto tu jest? Jakiś blady płacze cień. W imię twoje brałem chrzest, dziś twą głowę dam na pień. Konsumatum czarcie syny, dokąd was tak pędzi strach? Jeszcze chwila, a w peżyny cały boski runiek mach.
Do mnie, do mnie wichrów dzieci, to nie jęk mój, to nie ja. Coś tam pada, coś tam świeci, czarna gwiazda moja łza.
Znieś ją, zabić cóż wielkiego, drzazgę krzyża w piersi mam. W lot szatany, dziś niech jego, jutro ja swój triumf dam.
Wicher targa i śnieg pruszy, a ja błądzę przez zawieje. Szatan jakiś w mojej duszy, to zapłacze, to się śmieje.